Za moimi plecami Akropol, czyli jesteśmy w Grecji, w Atenach. W mieście pięknym, wspaniałym i trochę odbiegającym od innych europejskich stolic.
Na placu Syntagma pod parlamentem i grobem nieznanego żołnierza przez całą dobę pełnią wartę Ewzoni. Nazwa ta kiedyś oznaczała elitarną, lekką górską piechotę, a obecnie określa gwardię prezydencką. Zmiana warty następuje co godzinę, ale warto przyjść na plac w niedzielę o jedenastej. Wtedy w ceremonii zmiany warty oprócz niewielkiego pododdziału Ewzonów bierze też udział orkiestra wojskowa. Brzmi dosyć poważnie, ale gdy spojrzeć na charakterystyczny ubiór i ruchy Ewzonów, no to <laughs> nie sposób się nie uśmiechnąć.
Ruch uliczny w Atenach to jest jakiś jeden wielki, nieposkromiony, nieogarnięty chaos. Tutaj każdy jeździ jak chce, każdy chodzi jak chce. Nikt nie zwraca uwagi na innych. U nas w Polsce to jak pieszy idzie, to auta stoją, a tutaj jak pieszy idzie, to auta jadą. I nawet nie zwalniają, więc to jest jedna wielka walka o życie. Za każdym razem, gdy chcesz przejść przez ulicę. Władze Aten trochę postanowiły ograniczyć ten chaos w centrum miasta przynajmniej. I wprowadzili absurdalny przepis, że w dni, parzyste dni tygodnia do centrum mogą wjechać tylko auta, których rejestracja kończy się na parzyste numery, a w dni nieparzyste auta, których rejestracja kończy się na nieparzyste numery. Przepis absurdalny, a za złamanie go absurdalna kara, bo czterdzieści osiem euro i sześćdziesiąt sześć centów. Kompletnie inne, inna kultura poruszania się, inne przepisy. Tutaj na rondzie pierwszeństwo ma ten, kto wjeżdża na rondo, a nie ten, kto na rondzie już jest. A tak właściwie to w praktyce pierwszeństwo ma ten, kto ma większe auto po prostu. No jeden wielki chaos, naprawdę. To jest, to jest coś niesamowitego i coś, do czego się trzeba naprawdę przyzwyczaić i z czym się trzeba oswoić, jak się tutaj przyjeżdża.
A co jeśli ktoś nie stosuje się na przykład do przepisów dotyczących parkowania? Wtedy zabierane mu są tablice rejestracyjne. Zapłacisz, to ci oddadzą. Nie zapłacisz, to dostaniesz mandat za jazdę bez tablic. To taki nasz odpowiednik blokady na koła.
W Grecji takie skrzynki pocztowe to norma. Żaden Grek się przecież nie spodziewa, że komuś by się chciało czytać jego korespondencję.
Osoby przyjeżdżające do Grecji mogą być mocno zaskoczone tutejszymi toaletami. W niemal wszystkich znajduje się bowiem zakaz wrzucania papieru toaletowego do muszli. Czemu? Bo w Grecji mają wąskie rury i papier je zatyka, powodując problemy natury hydraulicznej. Co więc należy robić z zużytym papierem? Wrzucić do kosza na śmieci. Dla Greków normalne. Dla nas dziwne i niehigieniczne.
To, to nie są zwyczajne penisy, tylko to są symbole boga płodności Dionizosa. I w Atenach odbywa się nawet festiwal ku jego czci, gdzie ludzie chodzą w starożytnych maskach z przypiętymi wielkimi penisami.
Dziwny festiwal, mający kilkusetletnią tradycję. A jak wiadomo, tradycji się nie kwestionuje. Nawet tak osobliwych jak ta.
Σε καινούρια βάρκα μπήκα, σε καινούρια βάρκα μπήκα, σε καινούρια βάρκα μπήκα, άιντε και στον Άι Γιώργη βγήκα, άιντε και στον Άι Γιώργη βγήκα. Λα, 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 λα.
Prawdziwy targ. Pięknie pachnie, wybór ogromny wszystkiego, co sobie człowiek może wymarzyć. Wszystko ekologiczne i naturalne. No i ten charakterystyczny hałas i harmider. Coś wspaniałego. U nas takie targowiska są już rzadko spotykane. Grecka kawiarnia. Przede wszystkim woda. Zawsze i wszędzie. Wystarczy tylko usiąść i każdy kelner zawsze w każdej kawiarni czy restauracji przynosi darmową wodę. Wspaniała sprawa. Bardzo, bardzo mi się to podoba w Grecji, że wszędzie jest darmowa woda. Po drugie, kawa. Grecy uwielbiają kawę, piją jej masę. I w każdej kawiarni mamy trzydzieści kaw do wyboru różnych i zazwyczaj dwie herbaty, czarną i zieloną. I tyle. Ale kaw jest masa, kawy są pyszne.
I są wszędzie. I po trzecie, desery. W wielu restauracjach, zwłaszcza takich typowo greckich, nie ma deserów w karcie. Desery są obowiązkową pozycją podczas każdego posiłku. I deseru się nie wpisuje w kartę, bo deser jest podawany tak czy siak, zawsze. Każdemu, każdemu gościowi po obiedzie podawany jest deser. Każdego dnia jest inny. Albo taki sam, baklawa. I zawsze do każdego posiłku dodawany za darmo. Pięknie. I tak się siedzi w tej Grecji. Pije kawę i patrzy na morze piękne i wyspy.